Shield online.
Closing in on drop zone. Get ready, soldier.
You're not done yet. Go get yourself some payback.
Everybody out!
Shield offline. Shield online. Shield online. Shield online. Warning. Vital signs weak. No vital signs detected.
Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum. Dzisiaj mam dla was kolejny odcinek na moim kanale i dziś Elite Dangerous Odyssey Alpha, faza druga, więc dzisiaj głównie porozmawiamy sobie o Combat Zones, czyli strefach walki, ale zanim przejdziemy do puenty tego odcinka, chciałem nieco porozmawiać o tym, co tak naprawdę zostało udostępnione w drugiej fazie, tak abyście, nie wiem, kiedy wbijacie się na przykład do Alfy Elite Dangerous, no to wiecie tak naprawdę, co możecie sobie w tej alfie sprawdzić, bo wiele osób tego nie wie, szczególnie na grupie Elite Dangerous Polska widzę sporo pytań, a kiedy będzie to, a kiedy będzie tamto, a ile będzie trwała alfa i tego typu rzeczy, a wiele takich rzeczy jest już po prostu opisanych wcześniej przez Frontier. A więc faza druga udostępnia nam na razie dwadzieścia lat świetlnych przestrzeni, więc już można skakać od systemu do systemu. Nie jesteśmy ograniczeni tylko do jednego malutkiego systemu, gdzie mamy masę planet, jak to było wcześniej. Również z tym wiąże się możliwość kupienia naszych własnych statków, więc w tej chwili nie musimy, powiedzmy, latać za pomocą taksówek, ale po prostu wybieramy nasz własny statek i tak naprawdę lecimy, gdzie nam się podoba. Również został nam udostępniony drugi pancerz, albo raczej trzeci pancerz, o ile się nie mylę. Jest to Manticore Dominator, czyli jest to taki pancerz, który jest skupiony na walce. On nie ma tutaj tak zwanej spawarki, ale za to moż-, mamy możliwość posiadania dwóch głównych broni plus pistolet, więc jest to pancerz, który jest naprawdę bardziej skupiony do walki, ma mocniejsze tarcze i tego typu rzeczy. E, tutaj widzę, że również są włączone konflikty pomiędzy frakcjami, cokolwiek to oznacza, więc prawdopodobnie chodzi o to, że wynik po prostu rozgrywki w tak zwanych Combat Zones będzie miał wpływ na to, jaka frakcja wygrywa gdzie. Również mamy kolejne taksówki, które zostały <laughs> udostępnione, tylko tym razem są one w formie takiego dropshipu dla braku lepszej polskiej nazwy, czyli po prostu podchodzimy do Frontline Solutions, wybieramy, powiedzmy, gdzie chcemy walczyć, z kim chcemy walczyć, no i później wsiadamy do takiej taksówki, która jest Vulturem, podróżujemy do tego punktu, zupełnie tak jak za pomocą Apex Taxi, czyli znowu musimy patrzeć na tą całą animację, jak po prostu bot lata z nami jako pasażer, bo mamy pilota, my jesteśmy pasażerem, tak?
Więc no, <laughs> znowu się patrzymy na głupi ekran tak naprawdę ładowania naszego konfliktu. Nie wiem, jak to lepiej nazwać. Możemy, nie wiem, pójść sobie w międzyczasie zrobić kawę, może zanim <laughs> zaczniemy strzelać wszystkim w czapy. No ale dobra, jak dolecimy już na miejsce, do naszej strefy walki, to po prostu wtedy z powietrza zostajemy jakby desantowani, spadamy na ziemię, trochę uszkadzają się nasze tarcze, ale one powinny zaabsorbować nasz upadek. No i co? Wyjmujemy karabin i strzelamy naszym przeciwnikom w czapę, więc tak to mniej więcej wygląda. I o Frontline Solutions porozmawiamy trochę więcej, ponieważ jest to przynajmniej na razie dla mnie trochę dziwny system. No i również gdzieś tam będą dodane jakieś misje z innymi systemami w tej małej bańce dwudziestu lat świetlnych, więc na przykład może być tak, że weźmiecie misję w jednym systemie i musicie polecieć do drugiego, aby wykonać misję. Ja już akurat tak miałem wcześniej, więc bądźcie na to gotowi, że teraz troszeczkę trzeba popodróżować, ale przynajmniej można to robić samemu, a nie za pomocą taksówek. I tutaj właśnie przechodzimy do głównego punktu, a mianowicie Combat Zones, czyli strefy walki. I zacznijmy od tego Frontline Solutions, bo w tej chwili wygląda to tak. Albo inaczej, zanim przejdziemy do Frontline Solutions, może spójrzmy na stare strefy konfliktu. Jak to wyglądało, gdy po prostu walczymy naszym statkiem, tak? Więc stare strefy konfliktu, gdzie po prostu walczymy w kosmosie, wyglądały tak, że mamy gdzieś strefę konfliktu, cool. Dolatujemy do tej strefy konfliktu, no i wybieramy stronę, tak? Czy chcemy walczyć z tą frakcją, czy z tą frakcją na przykład. No i potem e, mamy masę przyjaciół, masę wrogów i strzelamy się nawzajem, zdobywamy pieniądze i tego typu rzeczy, tak? Więc jest to w miarę proste. Nie trzeba tutaj, powiedzmy, robić nic specjalnego, żeby dostać się do tych stref walki. Tutaj w Odysejce przynajmniej na razie zmuszają nas do używania Frontline Solutions. No i właśnie to jest ten problem, że podchodzimy do Frontline Solutions, no i początek samego interfejsu jest świetny, tak? Czyli wchodzimy do Frontline Solutions, widzimy wszystkie dostępne strefy walki, super. Wybieramy sobie strefę walki, wybieramy sobie frakcję, no i potem zaczyna się Apex Taxi. Tylko tyle, że zamiast lądować, to na końcu się desantujemy, dosłownie, dosłownie rzecz biorąc. No ale jeżeli mamy gdzieś kolejną, nie wiem, planetę oddaloną o sto pięćdziesiąt tysięcy lat świetlnych, to będziemy zmuszeni oglądać ten transport przez, nie wiem, powiedzmy dziesięć czy piętnaście minut, tak? I potem, kiedy wygramy, powiedzmy, daną bitwę, mamy możliwość powrotu, też za pomocą dropshipu, co pokażę wam być może później w tym filmiku. Ale to wygląda tak, że w zasadzie kończy się walka, wciskamy przycisk E, aby zobaczyć raport, wciskamy ponownie przycisk E, magicznie z byle którego miejsca teleportuje nas do dropshipa i wracamy do naszej stacji, więc musimy oglądać tą animację podwójnie, co mnie po prostu absolutnie strasznie irytuje i jeżeli to tak ma wyglądać, to nie wiem, czy mi się będzie chciało walczyć w tych strefach walki. I nie wiem, dlaczego to jest tak zrobione. Moim zdaniem w ogóle powinno to być tak, że te strefy walki Nie wiem, na przykład zaznaczamy sobie, chcemy walczyć w tym miejscu i mamy wybór. Chcesz lecieć Frontline Solutions, czy na przykład masz własny transport, chcesz wylądować na tym miejscu i zacząć walczyć, tak? Bo wtedy mogę wsiąść do swojego statku i w zasadzie robić, co mi się podoba, a tu jestem zmuszony do używania Frontline Solutions. Więc no, nie podoba mi się ten system. Frontline Solutions być może to będzie fajna opcja dla początkowych graczy ponownie, których nie stać powiedzmy na kupno swojego własnego dużego statku, czy nawet małego na początek, który nam pozwoli na swobodne podróżowanie. A aktualnie to na doświadczonych graczach wymusza po prostu takie durne podróżowanie i nie robienie niczego. No nie lubię, kiedy, nie wiem, jestem w grze i nie mam nad niczym kontroli, tak? Bo na przykład prowadzi mnie bot. Mówię, mogliby to zrobić w jakiś inny sposób, na przykład, nie wiem, skrócić te czasy podróży, kiedy używamy Frontline Solutions czy coś w tym stylu. Na razie jest to dla mnie połowicznie fajny system, bo można zobaczyć wszystkie strefy konfliktu i detale i tak dalej, ale transport jest tragiczny. No ale dobra. To powiedzmy, że już transport mamy z głowy i o tym więcej nie będziemy rozmawiać. Apex Taxi tylko tyle, że się desantujemy pod koniec. Jeszcze raz. No dobra, dolatujemy do miejsca, dolatujemy do systemu i jak wygląda walka. No i jest wielka strefa konfliktu. Mamy naszą frakcję, mamy frakcję przeciwników. Oczywiście wszyscy przeciwnicy są zaznaczeni na czerwono. No i co? Po prostu staramy się wybić przeciwnika to raz, czyli strzelamy do przeciwników ile wlezie. Dwa, w zasadzie trochę tak jak w Battlefieldzie powiedzmy, mamy kilka różnych punktów w danej osadzie, więc nie wiem, punkt alfa, beta, Charlie i tak dalej. I przejmowanie tych punktów daje nam jakby dodatkowe tikety, tak, że my mamy te tikety, tikety przeciwnika zjechać do zera. To wygląda mniej więcej w ten sposób, że póki przeciwnicy mają te tikety, to będą nadchodziły posiłki, a w momencie, gdy powiedzmy wszystkie te posiłki przeciwnika się wyczerpią, no to jest kolejny taki tryb gry, gdzie nadal jeszcze walczymy z naszym przeciwnikiem, ale wybijamy tak naprawdę ostatnie osoby z pola walki, czyli wchodzimy do pola walki, przejmujemy punkty, staramy się zniżyć tikety przeciwnika do zera. Kiedy te ich tikety spadają do zera, no to musimy zabić wszystkich niedobitków jeszcze, tak? I w momencie, kiedy nam się to uda, wygrywamy bitwę. Może być też taka sytuacja, powiedzmy, nie udało mi się tego zrobić, bo <laughs> akurat zabił mnie mój przeciwnik z braku amunicji, ale miałem taką sytuację, gdzie moja drużyna wbrew pozorom przegrała i byłem ostatnią osobą, która żyła, więc może być taka sytuacja, nie wiem, że na przykład przeciwnicy mają jeszcze ileś tiketów i przychodzą ich, ich posiłki, a my jesteśmy jedyną osobą, której się uda wybić całą osadę i to by było nawet spoko, tak? Takie momenty są całkiem fajne, ale nie ma tutaj jakby w tej strefie walki nic takiego absolutnie mega niesamowitego, nie wiem, nie dzieją się jakieś fajne wybuchy, nie wiem, nie latają na przykład nad nami jakieś statki, są na razie takie No, mało dynamiczne te strefy walki. No, idziemy, piu piu, przejmujemy punkty, znowu piu piu. E, hurray, wygraliśmy bitwę, zabić wszystkich niedobitków e, i potem dostajemy raport i potem znowu musimy się wracać za pomocą Frontline Solutions do naszej stacji, więc myślę, że te walki mogłyby być jeszcze bardziej ekscytujące, gdyby niestety nie pewien problem, który ponownie się pojawia w przypadku być może takiego niedoświadczenia Frontier a propos F P S-ów. No, widać po tych strefach walki moim zdaniem, że tutaj przeciwnicy nie będą nas razili swoją inteligencją. Jest dużo takich spotów, gdzie mogę się umieścić przy jakiejś barierce, no i przeciwnicy niby mnie widzą i nawet do mnie strzelają, ale strzelają pod takim kątem, że oni nie zadają mi żadnych obrażeń, a ja po prostu, nie wiem, strzelam z jakiegoś dziwnego kąta i rozwalam ich wszystkich, tak? Raczej ich siła nie polega z inteligencji, tylko z ich poziomu. Jeżeli mamy strefy walki, które mają powiedzmy jakiś wyższy poziom, bo te strefy walki są trudniejsze, łatwiejsze i tak dalej. Udało mi się akurat raz na taką trudniejszą strefę walki dostać. I znowu nie czułem, żeby przeciwnicy powiedzmy jakoś mnie bardziej flankowali, jakoś bardziej, nie wiem, atakowali. Raczej ich siła wynikała z tego, że zadawali mi więcej obrażeń, co jest dość głupie, bo jeżeli znowu się umieściłem w jakimś miejscu, które było dość dziwne i dla botów, nie wiem, nazwijmy to niezrozumiałe, dla sztucznej inteligencji, to bardzo łatwo było mi znowu siedzieć tak w jakimś korytarzyku i wybijać ich tak pojedynczo, jeden po drugim, jeden po drugim, potem latam po całej stacji, biorę amunicję i staram się ich tak wybić, tak, aż do końca. No i po prostu jakoś tak nie czuję, żeby ta sztuczna inteligencja była dla mnie w tej grze jakimś większym wyzwaniem. Rozumiem, że nie będzie to, nie wiem, nigdy Battlefield, że nie będzie to nigdy, nie wiem, Escape from Tarkov, czy jakikolwiek inny F P S, nie wiem, wymyślcie sobie Call of Duty, tak? Tutaj Frontier nie chce stworzyć nawet czegoś takiego, ale moim zdaniem, aby ta walka była bardziej zachęcająca, A I musi się mocno poprawić, bo w tej chwili po prostu boty są głupie. Bardzo głupie. Walka z nimi nie sprawia jakiegoś, jakiejś niesamowitej satysfakcji i samo nawet strzelanie w ogóle w tej grze jest dla mnie takie nieco drewniane, bo cały czas mamy tylko w zasadzie giwery laserowe, które zadają jakikolwiek, które zadają jakiekolwiek obrażenia przeciwnikom. Cool. Walimy granatów ile tylko możemy, żeby tych przeciwników rozwalić, bo te granaty też w elitce są bardzo, ale to bardzo przepotężne.
No nie wiem, jak to ująć. Z jednej strony fajnie zobaczyć w naszej elitce inny tryb rozgrywki, tak? Że możemy wysiąść z naszego statku i, nie wiem, zdecydować się albo walczyć ze statkami w kosmosie, albo, tak jak wspomniałem przed chwilą, wysiąść z naszego statku i na przykład walczyć w tych strefach konfliktu. Jest to dodatkowa rzecz, która po prostu, którą możemy robić w elitce. Jednak inteligencja A I musi mocno się poprawić, bo walka z botami nie stanowi dla mnie żadnego wyzwania i raczej nie będzie stanowiła wyzwania dla ludzi, którzy powiedzmy mają dość duże doświadczenie z F P S-ami. Dla was ta walka będzie po prostu nudna, więc widzę duży potencjał w tym, aby te strefy konfliktu były naprawdę ciekawe, żeby były czymś innym w świecie Elite Dangerous, taką właśnie walką F P S w kosmosie, ale muszą mocno poprawić A I, bo na razie po prostu nie jest zbyt to dużym wyzwaniem, aby pójść do nich, postrzelać do nich i wybić pół osady, tak? Nie jest jakiś problem, ale ten sam problem jakby też widziałem nie tylko w przypadku stref konfliktu, ale starałem się robić też różnego rodzaju misje, na przykład, nie wiem, tutaj masz zastrzelić jakichś ludzi, którzy nie, nieprawowicie przejęli daną osadę, tak? Nie wiem, mamy ich wybić, po prostu pozbyć się ich z danej osady. No i dobra, no i jest siedem typa, może mają jakieś tam mocniejsze bronie, coś tam, ale w zasadzie często znajdowałem na przykład jakieś schody, no to wtedy wszystkie boty po tych schodach zaczęły wchodzić <laughs> i ja po prostu wybijałem je pojedynczo, a nawet jeżeli gdzieś tam mnie złapały z zaskoczenia, no to szybko zeskakujemy w jakieś inne miejsce, już w ogóle nie wiedzą, co tak naprawdę zrobić. Nagle giniemy im z oczu i nie ma nas. Albo też boty w ogóle nie reagują na latarkę, no świeciłem po prostu w jakąś stronę e, cały czas, widać nas prawdopodobnie by było z, nie wiem, pięciu kilometrów przysłowiowych, nawet szczególnie w takim scenariuszu, gdzie jesteśmy w jakiejś osadzie, gdzie jest ciemno, gdzie nie ma po prostu, nie wiem, ani oświetlenia, bo na przykład nie działa zasilania, zasilanie, ani też nie ma jakiejś gwiazdy, bo schowała się za planetą. Nie wiem, świecę tą latarką, to raczej powinni mnie zauważyć, ale nie, no gdzie tam, po co tam. Z kolei na przykład w takich misjach, gdzie na przykład ja coś schrzaniłem i nie wiem, nagle zaczęła mnie atakować cała osada, bo miałem naprawić generator, a nie <laughs> dałem się zeskanować i wszyscy mnie atakują, no to tak jak mówię, no siła wrogów nie polega z ich inteligencji, tylko po prostu ich level daje im, nie wiem, automatycznie na przykład trzy razy większe obrażenia i po prostu giniemy od tak sobie. No i... i... No i, no i, no, no i nic, no możemy się nawet schować, nie wiem, za jakimś, za jakąś półką, ale tylko wychylimy głowę i wystarczy, że w nas po prostu przywalą, że uda nam się, uda im się jednym pociskiem nas trafić i nagle giniemy po prostu.
Welcome to the battlefield, Commander. Take out all enemy targets and secure the area.
Więc mam takie bardzo mieszane uczucia. Z jednej strony bardzo mi się podoba, że taki tryb w ogóle istnieje, z drugiej strony bardzo też fajnie, że mamy taki tryb F P S w ogóle teraz w Elitce.
Good to have you back on the field, Commander.
Ale widać po prostu brak doświadczenia Frontier w tworzeniu F P S-ów i to mocno. Wiem, że to alfa, wiem, że jeszcze sporo rzeczy może się poprawić, więc i wiem, że Frontier potrafi takie rzeczy robić. Kiedyś A I statków było masakrycznie głupie. Już to wspominałem nawet w odcinku wcześniej, to puszczałem wam taki klip, że w alfie statki potrafiły wylatywać ze stacji, z doku stacji po prostu w poprzek, a nie wzdłuż i po prostu nagle Type dziewięć rozwalał się w środku stacji tak po prostu, bo nie potrafił wylecieć. I te boty były mega głupie. Również kiedyś, nie wiem, w pierwszych wersjach już tej wypuszczonej elitki do publiki, nie wiem, ja na przykład zarabiałem masę kasy rozwalając po prostu statki Anaconda, bo nie potrafiły się one odwrócić w naszą stronę, żeby w ogóle nawet zadać jakiś, jakikolwiek kontratak. A teraz już to A I się mocno poprawiło. Ostatnio nawet na live robiłem misję w Wingu, gdzie akurat zabijanie botów było całkiem sporym wyzwaniem, bo naprawdę zadawały nam sporo obrażeń, tak? I te misje były naprawdę ciekawe. I tutaj pozdrawiam Madluko, bo graliśmy razem właśnie na ostatnim live'ie. I to było spoko. Więc wiem, że Frontier jest w stanie coś takiego poprawić, ale brakuje im jeszcze sporo do tego. No przynajmniej na razie w tej alfie jest to element, który jest tylko ciekawy i wykonany relatywnie poprawnie, ale taki brakuje szczegółów, które by powodowały, że ta walka jest naprawdę miodna. Większa inteligencja wrogów, być może na przykład to, że będą nas flankowali na plecach, to nie wiem, to by było fajne zaskoczenie, tak?
You're not done yet. Go get yourself some payback.
Nie wiem, tutaj atakujemy jakąś gromadę przeciwników i nagle ktoś nas zaskakuje, tak? I nie musi, nie wiem, ten bot zadawać jakichś niesamowitych obrażeń, ale po prostu te różne taktyki powodują, że i my też musimy, nie wiem, zmienić pozycję, zmienić miejsce, coś tutaj pokombinować, abyśmy mogli przeżyć. W dany moment walka wygląda tak, że wchodzimy na strefę walki, znajdujemy jakieś głupie miejsce, wybijamy bota za botem i w sumie tyle. Więc strefy konfliktu w alfie, spoko pomysł, sporo jeszcze muszę poprawić. I postaram się jeszcze w międzyczasie, to już nie będę mówił więcej o strefach walki, bo to chyba wszystko, co tak naprawdę chciałem powiedzieć a propos tego odcinka. Chciałem sprawdzić jeszcze jakieś inne rzeczy, które są w elitce, więc popatrzymy sobie być może na jakieś points of interest, czyli te punkty, gdzie powiedzmy możemy znaleźć jakieś ciekawe, nowe biologiczne odkrycia, które jeszcze powiedzmy są dostępne tylko w takim wyglądzie, ale nie możemy za bardzo chyba ich skanować ani nic z nimi robić. Brakuje nam tam stroju, który ma być do eksploracji. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że być może coś takiego otworzą niedługo. Może jeszcze w fazie drugiej. Byłoby całkiem spoko. Więc na razie strefy konfliktu Nawet spoko, ale wykonanie takie średnie. Nie zmuszać nas do używania Frontline Solutions, dać nam możliwość przede wszystkim, żeby zobaczyć wszystkie strefy konfliktu tak po prostu. Albo nie wiem, nawet jak zmuszacie nas do używania Frontline Solutions, dać nam opcję, chcesz lecieć z nami czy sam? Okej. Dać na przykład taką opcję. Kolejna rzecz to być może, nie wiem, no na przykład można byłoby nawet wylistować niektóre te strefy konfliktu, tak abyśmy sobie sami mogli polecieć na mapce i zobaczyć, jak to wygląda. Tak jak to jest na przykład w panelu nawigacyjnym naszego statku. Kolejna rzecz, zwiększyć inteligencję przeciwników, bo na razie po prostu są, krótko mówiąc, głupi. No i to też jedną rzecz taką zauważyłem, a propos niedoświadczenia jeszcze Frontier z F P S-ami, to fajnie zauważył Jamix w sumie. Zawsze w grach F P S, jeżeli na przykład mamy przeładować broń, to szybciej zmienimy broń na pistolet niż przeładujemy nasz karabin. A w przypadku Elite Dangerous to nie ma znaczenia, czy przełączymy się na pistolet, czy na karabin. Zmiana broni zawsze trwa mniej więcej tyle samo, więc w sumie warto się przełączać na pistolet tylko w sytuacjach, kiedy brak nam amunicji, bo poza tym nie ma żadnego innego sensu. Tak szybko, tak samo szybko przełączymy się na drugą giwerę, która ma załadowaną amunicję, niż na przykład przełączymy się na pistolet. Więc fajnie by było, gdyby na przykład ten pistolet miał taką zaletę, że faktycznie możemy go szybciej wyjąć niż każdą inną broń. Wtedy być może to by nas uratowało z niektórych sytuacji, gdzie powiedzmy, nie wiem, zebraliśmy się na dwudziestu przeciwników, a my nie mamy do kogo strzelać, albo jest tam ciężko do kogoś strzelać, tego typu rzeczy. Więc jest sporo rzeczy do poprawy na razie. No ale jest to alfa. Dobra, to są strefy konfliktu, według mnie przynajmniej. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.